Zapraszam Ciebie dzisiaj na dosyć przyjemne, ale też konkretne stretch flow, czyli będziemy płynnie przechodzić od jednej pozycji do drugiej. Zaczynamy ze stopami mniej więcej na szerokość bioder, może trochę szerzej. Ręce połóż na biodrach i z wdechem otwierasz klatkę i z wydechem rolujesz się w dół, kręg po kręgu, od głowy, przez ramiona. Klatkę piersiową, chowasz się w dół, kolana są śmiało zgięte, na dole robisz wdech i z wydechem kręg po kręgu wracasz do góry i wdech tutaj otwierasz klatkę i z wydechem kręg po kręgu schodzisz w dół i wracasz przez okrągłe plecy do góry. Tak, no to już mamy ciało, to teraz dodamy sobie ręce. Z wdechem otwórz klatkę, a ręce spleć z tyłu głowy. I z wydechem pomagasz sobie rękoma i kulisz się mocno. Zwijasz się w taką, jak papier. <laughs> Rolka papieru. Z wdechem otwórz klatkę. I wydech, kręg po kręgu schodzisz w dół. Jeszcze takie dwa razy schodzisz coraz niżej. Chcesz poczuć tutaj rozciąganie i przodu ciała na wdechu, a na wydechu jak się zwijasz, to wyciągnięcie, rozciąganie w plecach, być może też z tyłu nóg. I wracasz powoli sobie do góry, wyciągnij ręce do boku, stań szerzej na nogach. Stopy są skierowane na wprost i wydłuż tu w prawo i w lewo, wyciągasz prawo i w lewo i w prawo i w lewo. No to tutaj już dodajemy tempo, więc na spokojnie. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Zatrzymaj się z lewej strony i zrób skłon do boku. Tutaj wdech, otwórz klatkę, spójrz się lekko za siebie. Z wydechem przez okrągłe plecy zamień strony i zrób skłon w prawą stronę. Wdech, otwórz klatkę i wydech, zaokrąglij plecy i zamieniasz strony. To jest taki płynny ruch. Zginasz mocno kolana, okrągłe plecy zamieniasz, prostujesz te kolana i wyciągasz tułów. Jeszcze 5 wdech. Spokojny wydech. I 4 wdech. I spokojny wydech. I jeszcze 3. Ostatnie 2. I ostatni raz. I wydech, zatrzymaj się z prawej strony. Tutaj zrób wdech, otwórz klatkę i z wydechem przytul się do swojej prawej nogi.
Wyciągnij lewą rękę w dal, czy za kostkę, czy za łydkę, czy za stopę. Tak, chcesz tu wydłużyć cały bok ciała i z wydechem zginasz swoją lewą nogę, czyli tej, której nie trzymasz. Wdech prostujesz i wydech zginasz. Prostujesz wdech i wydech zginasz, nie zmieniasz położenia tej lewej dłoni. I 6, wdech i wydech zginasz. 5 i 4, ostatnie 3 i 2 i ostatni raz wyprostuj obie nogi przez dół, przejdź na drugą stronę, wyciągnij teraz prawą rękę w dal, czy za łydkę, czy za kostkę, czy aż tam za stopę i z wydechem zginasz prawą nogę. Prostujesz wdech i wydech zginasz. Prostujesz wdech i wydech zginasz. I 5 i 4, ostatnie 3 i 2. Jeszcze w dal mocno zginasz. Ostatni raz prostujesz obie nogi przez dół, zegnij oba kolana i przez okrągłe plecy powoli wstajesz do góry i przejdź sobie do trójkąta. Lewa noga z przodu, prawa z tyłu i wyjdź na półpalec tylnej nogi. Podwiń miednicę, pośladek z tyłu napnij. I teraz uwaga, robimy przysiad w dół, wypychając biodra w przód, czyli chcesz poczuć rozciąganie z przodu prawego uda, wracasz i stąd półpalec tylnej nogi zostaje, cofasz biodra do tyłu i schodzisz w dół, do takiego stolika, czyli wydłużony kręgosłup. I wracasz do góry, podwijasz miednicę, schodzisz w dół, wracasz górę wdech i z wydechem w dal do przodu. I wracasz, czyli biodra kierujesz do żeber, jak schodzisz do przysiadu, wracasz, kręgosłup neutralny i odwijasz miednicę, wypinasz pośladki do tyłu i wracasz do góry. I dół. I góra wdech. I wydech dół. I wracasz. I 5. I 4. Ostatnie 3 jeszcze podwiń. Aha. I 2. Ostatni raz. Zatrzymaj się na dole i oprzyj kolano na macie, a nogę lekko wyciągnij do przodu. Znowu podwiń miednicę, napnij z tyłu pośladek. I uwaga, schodzisz w dół biodrami. I wracasz do góry wdech. Tutaj nie tracisz ustawienia miednicy.
Jeszcze 8. I 7. I 6. Wypychasz biodra w przód. 5. Pamiętaj, żeby napiąć ten prawy pośladek. 4. I 3. 2. 1. Biodra opuszczasz nisko w dół. Oprzyj prawą dłoń obok nogi, po prawej stronie nogi. Wyciągnij lewą rękę w dal. I uwaga, przez górę zginasz tylną nogę, chcesz dotknąć dłonią za stopę i wracasz do przodu. I znowu przez górę otwierasz klatkę, chcesz dotknąć stopę i wracasz. Mocno zginasz tylne kolano, chcesz poczuć rozciąganie z przodu prawego uda, ale też otwarcie klatki poprzez te skręty w klatce piersiowej. I wydech przód. I jeszcze 2. I wydech przód. Ostatni raz zatrzymaj. Zrób 2 spokojne oddechy. I wróć do góry, zadrzyj z tyłu stopę, wyprostuj nogę w kolanie i hop, podsuń nogę do góry, daj ręce na biodra i wracasz powoli do góry, przez przód, przejdź na drugą stronę albo po prostu zamień nogi. Zegnij lekko kolana, podwiń miednicę, czyli biodra kierujesz w stronę żeber. I z wydechem schodzisz w dół do przysiadu. Wracasz góra, wdech i tutaj odwijasz miednicę, czyli pośladki kierujesz do tyłu i schodzisz w dół nad tą przednią nogę. Wdech góra i wydech, podwiń miednicę, zejdź w dół. Wdech góra i przód. I wdech góra, podwiń miednicę, schodzisz w dół do przysiadu. I góra i z wydechem przód. Pamiętaj o tym, żeby plecy były proste. To jest najważniejsze, a nie to, żeby iść jak niżej. Tutaj plecy wyprostowane i wydłużasz cały kręgosłup. Tak, i jeszcze 4. I tu. I 3. I dół. Ostatnie 2. I ostatni raz. I 2. I 3. I 4. Tak, zejdź dół do klęku. Oprzyj grzbiet stopy na podłodze. Wyciągnij nogę troszkę bardziej w dal. Miednica zostaje podwinięta, czyli biodra kierujesz do żeber i z wydechem wypychasz biodra w przód. Wracasz góra, wdech. I wydech, wypychasz biodra w przód. I góra, wdech. I wydech, dół. I góra, wdech. I wydech, dół. Chcesz czuć tutaj rozciąganie z przodu lewej nogi. Czy to jest pachwina, czy to udo, to zależy od Twoich słabych stron, więc na spokojnie, przejmuj się. <laughs> Jeszcze 2 razy.
I ostatni raz zatrzymaj na dole, oprzyj lewą dłoń obok nogi, a prawą wyciągnij w dal. I przez górę zginasz tylną nogę, chcesz dotknąć dłonią do stopy i wracasz. I zginasz tylną nogę i wracasz. Jeszcze 8 i wróć. I 7 i wróć. 6, 5, ostatnie 4 i 3 i 2 i ostatni raz. Stąd przechodzimy do zwykłego klęku. Ta noga zostaje z boku. Możecie sobie wyrównać tą pozycję tak, żeby stopa była obok kolana. Jeśli Wam jest tutaj twardo w kolano, można sobie położyć poduszkę pod kolano i będzie ok, mam nadzieję. Wyciągnij nogę troszkę bardziej do boku. Pośladek tej prawej nogi jest napięty i pcha kolano do tyłu. I z wydechem schodzisz w dół nisko biodra i wracasz do góry wdech. I wydech, schodzisz w dół nisko biodra i wracasz do góry wdech. I powoli dół. I góra wdech. I wydech, schodzisz jak najniżej w dół. I wracasz do góry. I jeszcze 3. I ostatnie 2. Zatrzymaj 1 i pulsujesz biodrami w dół. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wyprostuj tą nogę z boku, oprzyj dłonie z przodu i teraz wypinasz pośladki do tyłu, przenosisz biodra do tyłu i wracasz, podwijasz miednicę. Tak? Czyli pośladki mocno tak wypinasz do tyłu, a klatkę otwierasz i tak, nie tracąc ustawienia miednicy, przenosimy biodra do tyłu i do przodu. Tak. Chcesz tu poczuć rozciąganie po wewnętrznej stronie prawego uda. I jeszcze 3 razy. Ostatnie 2. Zatrzymaj się z tyłu i trzymasz, wydłużasz kręgosłup. 5, 4, 3, 2, 1. Wróć na środek, zostajesz w tej pozycji z wdechem. Wyciągasz prawą rękę do góry i w dal. Spójrz się za tą ręką. I z wydechem chowasz dłoń pod lewą pachę, wyciągasz w drugą stronę. I wdech, otwórz klatkę, wyciągnij rękę w dal. I wydech, wyciągnij w drugą stronę. Spokojny wdech. I wydech. I wdech, wyciągasz rękę. I wydech. Jeszcze 3. I wydech w dal. I 2.
Zatrzymaj się na otwartej klatce i pulsujesz tą ręką w tył. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oprzyj dłonie tutaj z przodu i teraz rozsuń się nogą w dal do boku. Nie chcesz tu czuć ogromnego, wielkiego, najgorszego rozciągania. Chcesz czuć, że coś tam pracuje po wewnętrznych stronach ud. Jeśli chcesz, możesz przenieść ręce na przedramiona. I delikatnie bujesz się w przód i w tył. I w przód, i w tył. I spróbuj spowolnić swój oddech. Spokojnie oddychasz. Tak. I kolano tej prawej nogi nie jest skierowane do wewnątrz, tylko jest skierowane na wprost. I tutaj chcesz napiąć ten przód prawej nogi, żeby chronić staw kolanowy, żeby on tutaj nie dostał po kości. <laughs> Jeszcze dwa. I ostatni raz. Uwaga, teraz wracamy do góry. Stąd przechodzimy na lewe kolano, obracamy nogę do pozycji gołębia. <laughs> Taki myk. Czyli teraz będziemy rozciągać lewy pośladek. Przenieś sobie stopę w kierunku zewnętrznej krawędzi maty. Na tyle, ile jesteś w stanie, ile poczujesz rozciąganie w pośladku. Tak? Czyli ta noga nawet może być tutaj w kącie prostym docelowo. Otwórz nogę tyle, ile jesteś w stanie i pobujaj biodrami z prawej na lewą stronę. Zatrzymaj z biodrami równo, zadrzyj tylną stopę i wyprostuj tylną nogę. I uwaga, biodra są nisko, kierujesz biodra w stronę podłogi, z wdechem wydłuż kręgosłup, a z wydechem schodzisz w dół nad tą przednią nogę. I wdech wydłużasz do góry. Trochę tak jakbyśmy robili pompki. Tylko że łagodne pompki i tu wykorzystujesz też siłę swojego biodra. I jeszcze 5. I dół. I 4. Ostatnie 3. I 2. Ostatni raz. Brawo. I stąd opuszczasz kolano, przechodzisz do klęku. Zamieniamy stronę, czyli teraz lewą nogę kierujesz do boku, kolano za siebie, czyli napinasz ten mocno, mocno napinasz ten lewy pośladek. Ręce na biodra i schodzimy w dół. Wracasz góra, wdech. I wydech, schodzimy w dół. I wracasz góra, wdech. I wydech, schodzimy w dół.
Jeszcze niżej. I jeszcze 5. I 4. I 3. Ostatnie 2. 1. Zatrzymaj, pulsujesz w dół. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze 5. 3, 2, 1. Prostujesz tą nogę lewą i przechodzisz do klęku podpartego. Tu możesz wyrównać tak pozycję, kolano jest skierowane do przodu i tak cofasz biodra do tyłu, czyli wypinasz pośladki mocno do tyłu, przenieś biodra za siebie i do przodu. Bujasz się w tył i w przód, i w tył, i w przód. Spokojnie oddychasz. Wyciągasz mocno i kręgosłup i chcesz poczuć rozciąganie po wewnętrznej stronie lewej nogi. Jeszcze 2 razy. I ostatni raz. Zatrzymaj z tyłu i 5, 4, 3, 2, 1. Wracasz do klęku podpartego, noga zostaje tutaj z boku. Z wdechem lewą rękę wyciągasz do góry albo jeszcze dalej za siebie. I z wdechem chowasz ją pod prawą pachę. I wdech otwierasz klatkę. I wydech zamykasz. I wdech otwórz. I wydech zamknij. I spokojny wdech. I wydech zamknij. Jeszcze 4. I jeszcze 3. Ostatnie 2. Zatrzymaj rękę u góry i pulsujesz ją w tył. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Połóż dłonie tutaj na dwóch stronach. I połóż dłonie z przodu. I teraz przechodzimy do już rozkroku. Wydłużamy tą lewą nogę w dal. Jeśli chcesz, możesz przejść na przedramiona. Tu chcesz czuć lekkie rozciąganie, nie chcesz czuć nic super mocnego, bo ten trening też nie jest typowo pod biodra, więc one są lekko rozgrzane, ale chcemy tutaj być dosyć ostrożni. Delikatnie bujasz przód i w tył, i w przód, i w tył. Cały czas wydłużasz kręgosłup.
I pośladki kierujemy do tyłu. Tutaj nie chcesz mieć mocno podwiniętej miednicy, tylko nawet lekko odwiniętą, czyli pośladki kierujemy w stronę sufitu. Jeszcze 3 i 2, 1. Ok. I wracasz powoli do góry. Przechodzisz na prawą nogę i siup. Przechodzisz do pozycji gołębia, po prostu rotując tą przednią nogę, kierując stopę do zewnętrznej krawędzi maty. I powoli bujasz się z jednej na drugą stronę. Tak. Jeszcze na jeden bok i na drugi. I zatrzymaj się z biodrami nisko w dole, zadrzyj tylną stopę, wyprostuj tylną nogę, a biodra nadal kierujesz w stronę podłogi. Zrób wdech, z wydechem schodzisz w dół do skłonu w przód. I wdech, wydłuż kręgosłup. I wydech, skłon w przód. I wdech, miękki ruch. I wydech. I wdech, miękki ruch. I wydech. I jeszcze 3. Ostatnie 2. I ostatni raz. Brawo, przejdź sobie, hop, tak przyturlaj się do zwykłego siadu, czy skrzyżnego, czy prostego, jaki jest dla Ciebie wygodniejszy. Połóż dłonie na kolanach, zrób kilka krążeń klatką piersiową, takich miękkich. I w drugą stronę. Otwórz klatkę z przodu, zamknij z tyłu, to ma być przyjemny ruch. Jeszcze 2. I 1. Zatrzymaj się na środku. Oprzyj dłonie na tyłek żeber, tak, tym razem tyły żeber. Tak, okolice tutaj, hop. W ten sposób. Na tyle oczywiście czujesz się komfortowo, jeśli chodzi o mobilność barku, więc jeśli to jest bardzo niekomfortowo, wracasz do objęcia żeber od boku. Zamknij oczy i kierujesz swój oddech w swoje dłonie. Czyli chcesz poczuć, jak się unoszą Twoje tylne żebra. I tylko oddychasz, nic więcej nie robisz.
Zrobimy teraz wdech na 4 sekundy i wydech też na 4. Wdech raz, 2, 3, 4, wydech 4, 3, 2, 1. Wdech raz, 2 w swoje dłonie, 3, 4, wydech 4, 3, 2, 1 i raz, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. Ostatni raz, 2, 3, 4 i 4, 3, 2, 1. Oprzyj dłonie na kolanach, z wdechem otwórz klatkę. Twoje oczy mogą pozostać zamknięte. Z wydechem zamknij klatkę.
Wypchnij żebra w tył. Wdech, otwórz klatkę.
I spokojny wydech, zamknij klatkę, wypchnij żebra w tył. Ostatni raz wdech. I spokojny wydech. Wróć na środek, powoli otwórz oczy. Bardzo Ci dziękuję za ten trening. On był szybki, ale konkretny i taki trening można robić nawet codziennie, więc możesz sobie zapisać i robić tyle, ile chcesz. <laughs> A ja Ciebie zapraszam za tydzień na następny film. I tak, i życzę miłego dnia, wieczoru, czy tam poranka, gdziekolwiek teraz nie jesteś. Zapraszam do subskrybowania oczywiście, do dawania łapek w górę i komentowania, a wszystkie informacje dotyczące zajęć, których prowadzę, albo właśnie dotyczących tego treningu znajdziecie w opisie na dole. Cześć!